Deklaracja prezydenta Donalda Trumpa o liczebności amerykańskich wojsk w Polsce to ważny gest, ocenia pierwsze efekty wizyty Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych doktor Katarzyna Maniszewska z Uniwersytetu w Białymstoku. Ekspertka obecnie przebywa na stypendium naukowym w Waszyngtonie, gdzie w amerykańskich mediach obserwowała pierwsze doniesienia związane z tą wizytą.
Fakt tego, że prezydent ogłosił bardzo jednoznacznie kwestię związaną z tym, że nie będzie zmniejszał tutaj kontyngentu stacjonującego w Polsce, to już jest naprawdę dosyć duży sukces i takie zobowiązanie ze strony Stanów Zjednoczonych, które również będzie istotne nie tylko w naszym polskim kontekście, ale i w kontekście właśnie Ukrainy i również wysyła pewien sygnał do prezydenta Putina.
Doktor Katarzyna Maniszewska zwraca też uwagę na symboliczne gesty wobec polskiego prezydenta.
Prezydent Polski traktowany jest przez prezydenta Trumpa poważnie, godnie. To, że nasz prezydent gości w Blair House, to ma bardzo duży wymiar symboliczny. Naprawdę nie każda głowa państwa jest zapraszana przez amerykańskiego prezydenta do tego, żeby zatrzymała się właśnie w Blair House. I to również potwierdzali moi amerykańscy rozmówcy. To znaczy, że to jest ważna wizyta. I to są takie gesty, które mają znaczenie i te symbole, wiemy o tym, że w dyplomacji również są ważne.